Witam bardzo serdecznie.
Podejmę.
Zaczynam nową serię na kanale z The Foresta. Jest ze mną Black Fox i Piesokot.
Siemka, siemka.
Witam.
Zaczynamy już od razu, bo też jest nie wiem, które podejście do nagrania, więc trzeba szybko, bo czasu nie ma.
Tak, tak.
Tak. Szczególnie fajnie się gra od nowa, gdy 3 razy zbudowaliśmy mur z 800 kamieni.
Piłka. No sorry, ale jakość musi być najwyższa. Widzowie muszą mieć wrażenia Full HD.
No, a w czym ty nagrywasz?
No Full HD.
OBS-em.
OBS Full HD.
OBS-em?
No. Pogrzebałem w ustawieniach i jedyne co jest jeszcze do poprawy to mikrofon mój, bo jest szum. Ale już w następnych odcinkach będzie ok. O, torba Gucci, moja ulubiona. Bo to ubranka są.
No daj, bo jestem gościu ubrany w jakiś wdzianko stewardessy.
Jest najlepszy, no.
Ale wiesz co jest fajne w The Forest? Że rozmiar jest ten sam. <laughs>
Sam się dostosowuje.
No, dosłownie ty. Dobra, ja już od razu wytwarzam dzidę.
No bo jak każdy z nas jest kurde Chińczykiem takim samym, to się dziwisz?
No, ziomek. Piesokot jest czarny, a ty jesteś tym takim łysym panem i tyle.
Panowie, mam wioskę.
Nie.
Nie, Jachu, nie, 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 nie.
Co się dzieje?
On znalazł
O,
O już.
wioskę i próbuje ją...
dobra.
Dobra, to gdzie jesteś? Idziemy.
Ej, poczekaj na mnie, no,
Biegnę.
Wodzie.
że... O dobra, widzę go.
Ja też biegnę.
Poczekaj, ja sobie dzidę zrobię.
Przypominam o zostawieniu subskrypcji na kanale, ponieważ nie robi tego ponad połowa. A pamiętajcie, że możecie patrzeć, jak lamimy w tą śmieszną gierę.
Polecam.
O, muchomor.
Ej, bym miał do was prośbę, żebyście pisali porady.
Tak. Tipy, porady do tej gry, bo wiesz...
Bo jesteśmy frajerami w tą grę.
Ta gra już ma parę lat, ale my jej parę lat nie mieliśmy, więc...
Ja tam gościu was pokieruję.
Ale
<laughs> Ty mi nas pokierujesz.
będę zamykał tabelę, jak w CS-ie.
Zamknij łeb.
Przeklinać możecie, ale starajcie się unikać tego.
Jeden palec zobacz.
Taką prośbę do was mam.
Dobra, ej, są tu ryby. Ej, dobra, mam ryby. Chodź.
No, przy wiosce są ryby, to wiesz.
No to git. Ja mam dzidę. O, jeszcze nawet woda jest.
Ja też mam, dobra, czekaj. Łowimy łyby.
A, ona...
No, mamy żony.
Ryba na dzidę. No czekaj.
Ej, to jest łódka? Ty, mam łódkę.
Ej, chce ktoś łódkę?
Łyba, chodź tu.
No idę. Muszę obejść to jeziorko śmieszne.
Nie, ja próbuję łybę złapać.
Ja idę obejść to jeziorko śmieszne tylko. Ej, to jest główna wioska?
Nie wiem.
Nie.
Jako główna jest, czy jakiś random?
Nie, to jest jakoś random.
No ej, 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 ryby, ryby, ryby. Ryby nie uciekać.
Tak.
Ej, weź ty zbieraj te szmaty z tych krzaków i te...
No zbieram. Już pozbierałem.
Jezu, nie mogę złapać ryby. Jestem głupi.
Ej, patrzcie gdzie weszłem. Zejdź, zejdź tam, to przerwę.
Dobra, nie łowię ryb, bo nie umiem XD.
No to ja później złowię.
Ej, wyłącz sobie radio, bo to nie wyłączył.
No już wyłączyłem. No mi styjkiem obok. Ej, da się zniszczyć to, bo ja chcę linę z tego.
Co? A to musi być jak podchodzisz, ej, podchodzisz i eduś do tego.
Bardzo by się przydało znaleźć... Ej, najlepiej było znaleźć najlepiej było znaleźć ich główną wioskę, bo tam dużo pitka będzie.
No to wtedy wchodzę.
No, tam będzie...
No, wszystkiego tam dużo będzie, ale gościu, no. Ej, a tu jest gdzieś do zniszczenia TNT?
Dobra.
Jest, dobra.
Jest, jest, bo to jest to miejsce. Dobra, i pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to znaleźć miejsce na chatę. Więc idziemy robić miejsce na chatę.
Nie! No zamknij się.
Tak jest.
Ty, Michu, już poszedłeś? A dobra, to jesteś.
Jestem, ja nie idę nigdzie na razie. No już idę, cześć.
Siema mordo.
Tak.
No nie idź
Zgubiłem się.
Nasz gameplay będzie wyglądać tak, skupiamy się na grze, a co 2 minuty będę przypominać o subskrypcji i łapeczkach w górę.
się, o dobra. Ej, mam jaskinię.
To wy wyżebrajcie.
Ej, chodźcie, może dojdziemy do jaskini.
O fuck.
Nie macie z kim. Halo, zgubiłem was.
Papa, Yahoo. Szybkie sprostowanie, Yahoo, Szymon to jest Piesokot, Black Fox to jest Kuba Lisu, a ja jestem Michu.
Tam jesteście, widzę was.
Poczekaj, ja pochodnie kraftuję jedną.
W pierwszym odcinku będzie tytuł Zadomawiamy się w jaskini.
Mamy tam jaskinię.
Wiesz co, może idź pierwszy.
No ty idź, ja idź pierwszy, ja idę z pochodnią.
O kurde, ty to kurde jakąś wielką pochodaję masz, nie? Teraz zgaszam na razie. Patyki. Oj, laga mam. Miałem laga małego.
O, coś się zrespiło chyba. Bo poczułem tego laga.
Teraz robimy.
Ej, już nic jest?
Ja te...
O, dobra.
Ale...
Czemu ja mam iść pierwszy?
Ej, bo...
Ja się boję.
No masz pochodnie.
Jesteś pan pochodnia, idziesz pierwszy. Wiesz co, ja sobie dzidy porobię, wiesz?
Nie. Ja się boję.
To idź, Jezu. Mówię, kraftujesz pochodnie, no to idź przodem, Jezu.
To weź to znieść, bo to się na mnie patrzy.
Sam sobie wybrałeś taki los.
Alkohol is mine, okej. Wiem, kalecze niemiecki. Dobra, chociaż znaleźliśmy grotę, to jest plusik. Wiesz co, ja też sobie...
A to się da zniszczyć?
Ej, czekaj, ja też zrobię pochodnie.
Ej, weź, to się da zniszczyć. O, nie, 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 z tyłu!
Auć.
Plecy robię, plecy, mordo.
No.
Piję.
Pomocy, ja... Palisz się, frajer.
Walczymy z żywa pochodnia.
Ja się...
Jest screenshot. Ej, weź coś zapal, bo nie widzę. Dwóch. Ej, więcej ich tu jest.
No jesteśmy w ich jaskini, wiesz, nie?
Będę ich patykiem bił.
Dobra, chronimy się. Ej, ła.
No panowie, pomóżcie, bo ginę.
Ej, a to jest smerf, kurde, ty.
No snajpery są głupie.
No dawaj go, bo on...
Nie, może się...
Ja robię screenshoty, może coś na miniaturę pójdzie. Smerfy z jaskini. Atakujemy smerfy z jaskini, nie?
Koks tytuł.
Czekaj, ja biorę pochodnie.
Koks, tylko ja nie... Ja mam loa. A mam tylko
Ja też
Ja też.
dwa leki.
soleki.
Wiesz coś powiem, ja też mam.
O, coś wybuchło.
Ej, mamy coś?
No. O, są ręce. Bierz ręce, darmowe ręce.
<laughs> Bierzemy na jedzenie, ty. Ej, tu coś spadło, chodźcie. Krzesło. Oni sobie,
Okradli
Co tu
oni...
samochód.
kurwa krzesło robi?
Ej, to jest ich O, patrz, czaszka, która się...
To jest ich jedzenie.
O, chodź! Ej, tu coś mam, chodź. Chodźcie.
No to się da przejść.
Tak, na stówę zaraz coś mnie zarąbie, nie? Tam się da zejść na dół.
Mhm. No i to może weszliśmy do...
To chodźcie w górę.
Ej, a może do jaskini weszliśmy?
No, chyba jo. To chodźcie teraz w tą stronę może, co?
No właśnie tutaj chciałem iść.
Bo tu jakieś dechy są.
Bo jest ładna... Zrobione do zginięcia.
Ładna droga.
Tu coś jest.
Ładne miejsce do... Gdzie? No tu wszędzie są takie zejścia.
No tak, i tutaj.
Aha, tu wszędzie jest... Ej, chodźcie, tu jest woda jakaś.
No i więcej krwi, spoko.
Ojej, fuj. Demonetyzacja. <laughs> Hello.
Cieszę się, że muszę tu iść. To nie będzie nic strasznego.
Jak ja się cieszę, że to nie jest tak realistyczne. I że nie gram w to na VR-ze. Tak się cieszę.
Ja bym się pograł w takie coś na VR.
Dobra, idzie jeden.
O, słyszałem coś.
Dobry. Idę, frajer.
Idą! Tutaj!
Smerf. To są jaskiniowe, ty. Jaraj się. Żywa pochodnia, żywa pochodnia ze Smerfa. Taki tytuł odcinka XD.
Mutant? Ej, mutanta słyszałem.
No to spadamy stąd, ja mam loła.
Lepki masz.
Mam leki, no. Tylko uciekam, bo ja mam loła.
No ten smerf mnie zaraz zapieprzy. No czemu mnie? Zabij się!
Dobra, musimy stąd uciec.
Dobra, cofamy się.
Wracamy.
Cofamy się, idziemy dalej.
Wracamy i później tu wrócimy, jak będziemy bardziej uzbrojeni.
A wiesz, jak stąd się wychodzi?
Wiem, chodź. Ja się bardziej boję, że zaraz coś nas zaatakuje, jak będziemy wracać.
No ja słyszałem mutanta tam, także wiesz.
Ha, to żaden problem, nie?
Aha. Skoczyłem wysoko i z obrażenia dodałem.
Chodźcie. Dobra, tylko teraz... Ojeju, jaki jest dźwięk. To było gdzieś tu. Tak? Tutaj, no.
No bo trupy leżą. No to bo...
Aha, no i świetnie, jest noc. Tak czy nie? A nie, to jest dalsza część kopalni.
Nie.
O nie, to tutaj nie idziemy.
No to się cofaj.
Cofaj się.
Chłop w chłopa weszedł i tyle.
Weź, nie wiesz co? Ja zaraz wypikuję twoją ortografię, nie?
To w prawo, w prawo, w prawo kręcić.
Tutaj.
No tutaj.
Ej, tu smerf leży, gdzieś tu był, no.
No to tu w prawo. A, światło mi zgasnęło.
Chodźcie za mną.
Idź, chodź tu pochodnia.
Chodźcie. Ała.
To tutaj.
Ej, chodźcie za mną, bo ja tutaj coś znalazłem.
Gdzie jest? No ale ja znalazłem wyjście.
Dobra, to idę, bo tutaj nie byliśmy, a jak mam się wrócić teraz tutaj?
No, skacz to. No jest, to znaleźć. Parkour, Michał, parkour.
To mądry na to wpadł.
Okej, jestem. Dobra, ale
I tam teraz na wprost ten.
No to dawaj na wyjście i on wyjdzie.
Już.
Gdzie to jest? Tu?
Dobry parkour.
Jak mnie zaprowadzisz do mutanta, to masz deda, nie?
<laughs> Nowy serwer, bo nie będziemy mieli żadnej broni.
Tutaj, tylko pochodnia idź, no.
Ja nie mam pochodni, mam zapalniczkę, wystarczy? Okej.
A ten tunel nie był taki A, dobra, był.
Dobrze, że jest jeszcze dzień, bo zmarnowaliśmy dzień w kopalni.
Tak, i zmarnowałem połowę życia. Większość życia i jedno...
<laughs> Dobra, wiesz co, koło kopalni i tyle. Rób już ten, do spanka rób.
Co?
Tutaj już, za dobre. To ja już ten stawiam do spania.
Trzeba być ubezpieczonym, ty.
Dobra, ja stawiam wejście zbierajcie.
A ciekawe, czy działa ten bóg stary.
A jaki był?
Tak, działa. No, że mogę popchnąć drzewo, w którym ma lecieć. Dobra. Nam, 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 nam. Gawron, chodź tu.
Weźcie, noście się tu do spania i...
Nie.
Szybko, drzewo. Drzewo!
Ja zajmę się patykami.
To zajmuj się. Weź tam, porób nam te do spanka.
No już, jeszcze ognisko przy okazji.
Kurde, chciałem na ciebie zrzucić drzewo, ale nie trafiłem.
Śmieciu!
<laughs> Przepraszam. No ale to takie idealne było, no.
Dobra, weź drzewo, noś ktoś.
Ja jestem.
My tu mamy dużo drzewa w miarę. Znaczy to nie jest dużo, ale...
Byłem sobie po jedzonko. Więc ja teraz.
Tak, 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 tak! Kurwa!
Frajerze, podnoś mnie.
<laughs> Rzuciłem na niego drzewo!
Podnoś mnie. No podnieś się,
Ale to było cudowne. Ej, piesokot, uważaj. Drzewa spadają na ludzi.
Dobra, ja zbieram te patyki.
Fascynująca gra.
Ała! Ej, słyszałem!
No nie, ja mam za mało te.
Ej, biegnie!
Za mało życie.
Ja mam mało, ty.
Weź ktoś go zabij, ja mam dosłownie szoka.
Co ty, płci nie rozróżniasz? Choć w sumie u nich to płeć to ciężko jest określić. Oj, oj, zaczyna się ściemniać.
No już zbieram te patyki.
Dawaj ją. Dobra, nie będę na to patrzeć nawet, bo już za to mogę stracić pieniądze, których nie mam.
Dobra, już robię. Leży.
Od razu sejwuję gierę w miejscu trzecim. Dobrze. Teraz trzeba zrobić resztę. Dobra, ja idę po belę. Belę, belę.
No ja patyki zbieram.
Tu brakuje dwóch.
Nie, grzyba ja nie chcę.
Zjedz, grzyby są dobre.
Ale nie muchomory. <laughs> Chyba że ty jesz.
Ej, dobra, styknie, tylko teraz ja kamienie pozbieram na szybko.
Nie, on już... On już jest wykształconym zjadaczem muchomorów, nie?
Mhm.
Ty już jesteś wykształcony w tym.
A szczególnie muchomorów sromotnikowych.
Idą.
No zamknij łeb, co się drzesz? Przeszkadzam ci coś tu.
No chyba tak. Kolejne spanko jest.
Aha, dobra, plecy mi zrobiło.
Ej, bo ich tam trochę sporo jest.
Leżę.
Ja chudedno chyba.
Chodź. No. Wiesz co, może użyjemy tu Mołotowa.
No nie, weź go, kurde. Tu po lewej masz jednego.
A wiesz co? No i się palę. Czekaj, woda, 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 woda. Czekaj, bo się jaram.
Ja zaraz umrę.
Aha, dobra. Ej, no ja ci tak średnio pomogę. Bo ja też dużo życia nie mam, jestem głodny. No chodź ty. Dobra, jednak to nie był dobry pomysł, zaraz zdechnę. Jachu, pomagam.
No.
Czekaj, chcę pomóc. Uciekam. No i cud miód gra po prostu, nie?
No super. Super.
Dobra, to w tym miejscu kończymy.
Zaraz umrę, no.
Dziękuję, dziękuję, że byliście z nami. Do zobaczenia, cześć.